Inflacja wreszcie spada, ale tylko na chwilę, bo to jedynie krótki przystanek na drodze do kolejnych wzrostów, a zawdzięczamy go nikomu innemu, a Danielowi Obajtkowi, czyli byłemu prezesowi Orlenu. Rządowy program Czyste Powietrze został wstrzymany na tyle niespodziewanie, że nawet urzędnicy kancelarii premiera byli tym zaskoczeni. Ci, którzy zaczęli remonty swoich domów, licząc na rządową dopłatę, mają teraz spory problem. Ja nazywam się Darek Dziduch, a to jest Portfel BiznesInfo, czyli program, w którym bez wyolbrzymiania, bez szukania sensacji i bez siania paniki opowiadam o tym, co ważne dla Twojego portfela. Zaczynamy. Ale zanim zaczniemy, mam do Ciebie małą prośbę. Ponad dziewięćdziesiąt procent widzów naszego kanału ogląda go bez subskrypcji, a liczba subskrybentów jest dla nas oczywiście bardzo ważna. Kiedy rośnie, my również możemy się rozwijać i tworzyć dla Ciebie coraz lepsze materiały. Tak więc, jeżeli to nagranie Ci się spodoba, albo jeżeli jakikolwiek z naszych poprzednich materiałów był dla Ciebie interesujący, to zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji kanału Biznes Info. Czy mogę prosić Cię o tę niewielką przysługę? W listopadzie inflacja wreszcie zaczęła spadać, a przynajmniej tak wynika ze wstępnych danych Głównego Urzędu Statystycznego, które poznaliśmy w ubiegły piątek. Dynamika cen w ubiegłym miesiącu spadła do poziomu czterech przecinek sześciu procent w skali roku, natomiast ceny w skali miesiąca poszły w górę o cztery dziesiąte procenta. I to jest odczyt zgodny z prognozami analityków. A przypomnę tylko, że w październiku inflacja w Polsce wyniosła równe pięć procent w skali roku, co jak dotąd jest najwyższym odczytem w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Tegoroczna inflacja rośnie w zasadzie nieprzerwanie od marca, natomiast ten listopadowy spadek był wywołany przede wszystkim tak zwaną wysoką bazą statystyczną z listopada ubiegłego roku. Ja tylko przypomnę, że rok temu, już po wyborach parlamentarnych, słynny cud na Orlenie się zakończył, a ceny paliw, em, tak jak nagle spadły, tak też szybko wzrosły. I widać to w najnowszych danych GUS, bo w listopadzie tego roku ceny paliw spadły aż o sześć procent w porównaniu do listopada zeszłego roku. Dla porównania, w październiku ceny paliw rok do roku w zasadzie stały w miejscu. Listopadowy spadek inflacji to jednak tylko chwilowa korekta. Analitycy P K O B P spodziewają się, że w grudniu inflacja znów podskoczy do okolic pięciu procent, a od nowego roku będzie jeszcze wyższa, szczególnie że nie wiadomo jeszcze, czy rząd zdecyduje się na dalsze zamrożenie cen energii i ile będzie trwało. Natomiast gdyby do tego doszło, to nawet wtedy, zdaniem ekonomistów Goldman Sachs, inflacja w Polsce osiągnie szczyt w okolicach marca przyszłego roku, osiągając poziom pięć przecinek trzy dziesiątych procent w skali roku.
Kto pamięta te nagłówki z zeszłego miesiąca, które straszyły śmiercią konsumenta? Chodziło wtedy o te bardzo słabe, mocno rozczarowujące dane dotyczące sprzedaży detalicznej we wrześniu. Bo ekonomiści spodziewali się ponad trzyprocentowego wzrostu w skali roku, no ale Polacy nie byli zbyt chętni na zakupy i sprzedaż detaliczna spadła aż o trzy procent. Można jednak powiedzieć, że w październiku konsument ożył, no i wreszcie zaczął kupować, bo sprzedaż detaliczna tym razem wzrosła o jeden przecinek trzy procent w skali roku. Wciąż jest to jeden z najsłabszych tegorocznych odczytów, a przypomnę, że przez większość ubiegłego roku obroty sprzedawców detalicznych w Polsce spadały w ujęciu rok do roku. Tegoroczne dane sprzedaży detalicznej pokazują, że Polacy w zasadzie nie kwapią się do dużych zakupów i widać już, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok nie przyniósł tego oczekiwanego ożywienia konsumpcji. Świadczą o tym również dane Głównego Urzędu Statystycznego, które dotyczą koniunktury konsumenckiej. Wskaźnik przyszłych oszczędności osiągnął najwyższy poziom od pięciu lat, a to oznacza, że jesteśmy dużo bardziej skorzy do odkładania pieniędzy na gorsze czasy niż do ich wydawania. Pozostając w temacie pieniędzy, znamy dane dotyczące przeciętnego wynagrodzenia w październiku. Wyniosło ono dokładnie osiem tysięcy trzysta szesnaście złotych pięćdziesiąt siedem groszy. Brutto oczywiście, co oznacza, że było o ponad dziesięć procent wyższe niż rok wcześniej. Realny wzrost płac był jednak sporo niższy, bo październikowa inflacja wyniosła aż pięć procent, co sprawiło, że wzrost przeciętnego wynagrodzenia z uwzględnieniem inflacji to niecałe pięć procent w skali roku. I jest to najniższy realny wzrost płac od grudnia ubiegłego roku. A przypomnę tylko, że jeszcze w lutym i w marcu tego roku wynagrodzenia rosły o prawie dziesięć procent już po uwzględnieniu inflacji. We wtorek Narodowy Bank Polski ujawnił, ile zarabiają członkowie Rady Polityki Pieniężnej po ostatniej październikowej podwyżce. Sama podwyżka płac nie jest być może imponująca, bo wyniosła zaledwie osiem procent, ale kwota, jaką co miesiąc otrzymują członkowie Rady Polityki Pieniężnej, robi wrażenie. Od pierwszego października ich wypłata to dokładnie czterdzieści tysięcy sto pięćdziesiąt pięć złotych. W skład R P P wchodzi, mm, dziewięciu członków, e, oraz przewodniczący Rady, którym jest sam prezes N B P. Adam Glapiński może jednak pochwalić się znacznie wyższymi zarobkami niż członkowie R P P. W październiku przyjęto uchwałę, która podniosła aż o trzydzieści procent premię dla prezesa N B P i dla wiceprezesów, co oznacza, że akurat wynagrodzenie samego Glapińskiego wzrośnie o ponad sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie. A dla przypomnienia, Adam Glapiński w ubiegłym roku zarobił prawie milion trzysta tysięcy złotych, na czysto oczywiście.
W ubiegły czwartek Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska niespodziewanie wstrzymał przyjmowanie wniosków do programu Czyste Powietrze. Zdaniem resortu program dopłat do termomodernizacji budynków w tej dotychczasowej formie dawał zbyt duże pole do nadużyć. Dochodziło na przykład do sytuacji, w której właściciel kilku domów przepisywał je na członków rodziny, szczególnie na tych, którzy nie mieli dochodów, na przykład studentów, co pozwalało uzyskać maksymalny poziom dofinansowania na remont kilku nieruchomości, które de facto należały do jednej osoby. Zdaniem ministerstwa ten proceder był naprawdę szeroki. A maksymalna kwota, jaką można było otrzymać na termomodernizację budynku, to ponad sto trzydzieści sześć tysięcy bezzwrotnej dotacji, więc trzeba przyznać, że jest to gra warta świeczki. Program Czyste Powietrze ma zostać zmodyfikowany, nie został on całkowicie zakończony. Nabór wniosków ma ruszyć ponownie jednak dopiero z końcem marca przyszłego roku, więc ci, którzy zaczęli remonty na własną rękę, licząc na dofinansowanie, o które można było wnioskować do pół roku po zakończeniu prac remontowych, mogą mieć teraz problem, bo tych wniosków złożyć w tym momencie nie mogą. Na sam koniec zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, oczywiście do zasubskrybowania kanału Biznes Info. Nabieramy tempa, nabieramy wiatru w żagle, a Twoja pomoc w postaci klikniętej subskrypcji pokazuje, że mamy dla kogo tworzyć coraz lepsze materiały. A jeżeli zasubskrybujesz nasz kanał, no to oczywiście nie przegapisz kolejnych materiałów, które dla Ciebie przygotowujemy. Ja nazywam się Darek Dziduch, a to był Portfel Biznes Info.